Cześć, witaj w kolejnym odcinku gry Minecraft. Niestety pierwszy film chyba był bardzo krótki, bo coś się stało z frapsem, że nie chciało mi nagrywać. Miałem małe problemy, dlatego to tak krótko wyszło. Ale w sumie wracając do tego, co robiłem, czyli pozbierałem sobie trochę drzewa, niezbyt dużo, nawet nasionko mi wypadło. Tutaj magicznie znikają te teksturkowe kwadraciki, czyli liście. Dobra. Trzeba by chyba jeszcze pozbierać, nie wiem, więcej ziemi, drewna. Z tego co czytałem, można też tu chyba robić jakieś kilofy, żeby móc kopać kamień. A propos kamienia, właśnie tu jest. Kaktus mamy nawet. O, nawet mamy kurczaka. O kurde. Ale fajny dźwięk wydaje postać. <laughs> Nie wiem czemu, ale bawi mnie. Zabawne jest nawet. Dobra. To zanim wszystko cokolwiek zrobię, spróbujmy pobić tą biedną krowencję. Nie bądź taka, no chodź. No chodź, nie bądź taka. O. Tylko tyle dostałem. Właśnie, ja muszę i tak trochę... Wow, wow, co to było? Kurczuś, czy to byłeś ty? Gdzieś pode mną coś się dzieje. O, ktoś tam jest. To chyba zombie jest. Okej, ja tam lepiej, żebym nie wpadł. Ale potrzebuję więcej krowy, bo zapomniałem, że też tam pisało, że trzeba sobie robić chyba łóżko, nie wiem. Nie, w tej wersji jest łóżko, nie. Chyba w nowszych było, nie wiem, w sumie. I tak chyba źle robię. Czekajcie. I pyk, niech będzie. Czy ja tam widzę owce? A i owszem. Jedna coś tam. Miała jakiegoś buga chyba? Albo ja coś źle widziałem? Albo... Nie. Jednak jest okej. Ich jest tu dużo więcej, wow, spoko. O! Świetnie. Jedno uderzenie i już mamy wełnę. Świetnie. Szkoda, że tylko jedna wełna. Ale... A nie, tu mamy dwie. Nie, trzy nawet. Wow. Okej. W sumie słońce jest tak jakby po środku. Mamy jeszcze chyba trochę czasu przed nocą, żeby, nie wiem, się schować i zabezpieczyć przed tymi dziwnymi stworami, które były na samym dole. W sumie nie ukrywam, że tu podobno są potwory i to ich dużo więcej. Są te zombie, te takie dziwne zielone, co wybuchają. Nie pamiętam, jak się nazywają, ale sobie pewnie przypomnę do następnego odcinka. No i chyba tyle. Nie, są jeszcze chyba te szkielety. I nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne potwory.
W sumie widzę, że jest też tu inny rodzaj drzewa, ale nie wiem, czy on się czymś różni. Poza tym, że nie wiem, czy będzie taki sam, czy on że biały. Nie, deski chyba, deski to deski, nie? Tylko gatunek jest inny. Nie wiem. Jeszcze nie ogarniam tej gry. Na trailerach, co oglądałem, no to prezentowała się fajnie, bo można było tam naprawdę z tego, co pokazywali, budować nawet i w powietrzu. Ta, ciebie już nie potrzebuję, może stąd odejść. Nie wiem gdzie, ale gdzieś tu było nawet fajne takie miejsce i chyba ono było tam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Taka idealna ściana była. Chyba. Czy... No powiedzmy, że niech będzie gdzieś tu. O, tutaj na przykład powiedzmy. Tylko będzie trzeba trochę oczyścić z tej ziemi. Możemy zrobić sobie jakieś takie schodki. Kto powiedział, że akurat musi być całkiem na dole? To zaraz będę musiał sobie zobaczyć na kartce. Mam takie wydrukowane kartki, znaczy kartki, obrazki z tym podstawowymi craftingiem. I zaraz sobie chyba zrobimy drzwi. Tylko pierw to ja muszę jak najszybciej się w sumie dokopać. Więc chyba podstawową rzeczą, jaką będzie, to pierw się jako tako zamknąć, pójść spać i dopiero potem coś stworzyć. Nie wiem, czy tą ziemię też niszczyć. Dobra, nieważne. Schowmy się, to musimy przetrwać tą pierwszą noc. Tak, wiem, to jest głupie, bo w sumie... Dobra, muszę się wam przyznać. Grałem w Minecrafta w sumie już kilka dni wcześniej, dlatego już wiem coś takiego jak łóżko, że można pójść spać. Bo wcześniej pamiętam, że jak mnie atakowali, to się wkopałem gdzieś na dół. No i po prostu siedziałem, to nie wiem ile tutaj ta noc trwa. 15-20 minut? Jakoś tak? Nie jestem pewien. Ale potem uznałem, że w sumie spróbuję sobie nagrać, jak gram i w sumie chciałem się do tego jako tako w miarę przygotować. Dobra, w sumie co się wychylać? Tylko może mi chyba tak nikt nie wejdzie, bo w sumie nie chcę, żeby było zbytnio ciemno. A chcę trochę więcej miejsca zrobię, bo się boję, że potem coś się stanie, jak będzie mało miejsca na łóżko.
Okej. To ja nie wiem. Dobra, zaryzykujmy. No nie jest aż tak źle w sumie, dobra. I powinno zaraz się zrobić dzionek chyba. Halo? O, kurde, ale jasno. O, tak jak mówiłem, tu jest zombie. Tam się chyba zombie pali. Tam też ktoś był. O, a tam jest ten zielony coś. To co mówię, że to chyba wybucha, ale... To wybucha, jak go atakujemy, czy... Nie wiem, bo nie pamiętam. One atakują nas, jak my jest... O, idzie do nas. Cześć zielony, co u ciebie? O! No nie! Kurde! Game over. A tam jeszcze jeden chodził. Respawn? Okej. Czyli tu jest jakby główny punkt, gdzie się rodzimy na nowo, ale kurde, nic nie mam. Szlag. Dobra. Głupio to zabrzmi, ale może... Którędy ja mam iść teraz? Dobre pytanie. Kurde. Znaczy wiadomo, i tak tam muszę iść. Znaczy nie konkretne te miejsce, ale obok, bo tam mam ten swój pierwsze początki domku. A że też jest trochę tam sporo drzewa, to sobie tam pozbieramy. Ale z ciekawości chcę sprawdzić, czy itemy, znaczy czy moje rzeczy tam zostały. Bo nie jestem pewien. Tylko, kurde, nie pamiętam, gdzie to było. Chyba tam. Nie wiem, bo taka ziemia tam dziwnie tak podejrzana w takiej... Tej to chyba tam musi być. Tak. Zostały mi rzeczy, super, ej. Nawet tego to ja nie pamiętam, ej. Tego to ja nie pamiętam. Dobra, pomijając, że jednak zielonkawy nas nie lubi. Dobra, trzeba zapamiętać. No i to, że jednak nie można pozwolić, żeby do nas podchodził. Dobra, czy mamy wszystko? No, powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że mamy wszystko. Dobra, podczas szukania zrobiłem małą wycinkę, bo znowu jakieś problemy. No, pamięć mi zabrakło i po prostu musiałem ją, no, trochę, no, przenieść te zapisy z Frapsa. Więc, no, ja już się z wami żegnam. Prawdopodobnie może jutro się pojawi kolejny chyba odcinek tej przygody w tej grze, w tym świecie kwadratów. Cześć!